Bierz, Sebastian, bierz. Chodź, baba, chodź, chodź tu. I zostaw teraz! Zostań tutaj, zostań tu. Zostańcie wszyscy! Powrót! Chodź, chodź, Adrian!
No mecz się bardzo dobrze ułożył. Zaraz na początku jedna bramka, później druga, także spokojnie. No i byliśmy zespołem lepszym. 3-0 do przerwy praktycznie rozwiązało wszystko. A niepotrzebnie później takie jakieś nieprzyjemne incydenty na boisku, dwie czerwone kartki dla drużyny gości. Już nawet mimo przewagi dwóch zawodników w polu już ta gra się tak nie układała. Ale zwycięstwo 4-0.